Siemano, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z Gothica. No, nagrywam go zaraz po poprzednim, więc no tak jak mówiłem zresztą. Idziemy do starego obozu. Strażnik nas tu... A, ten nas zagada, okej.
A ty dokąd się wybierasz?
Do obozu.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Diego powiedział, że mam się z nim spotkać w obozie.
W takim razie właź.
Nie ma problemu.
Coś nowego?
Nie, wszystko po staremu.
Okej, można iść.
Nie chciałbym być teraz w jego...
Można iść i teraz tak, czy ja mam od razu iść do Diego? Dobra.
To nie mój problem.
Czekam, dobra, sorry. To jest Grim.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Siema.
Niektórzy nigdy się nie nauczą. Zawsze to samo.
Opowiedz mi o starym obozie.
To największy i najpotężniejszy z trzech obozów. Gomez i jego ludzie kontrolują kopalnię, a tym samym cały handel ze światem zewnętrznym.
Mam już dość tej paplaniny.
Raz w miesiącu król przysyła nam wszystko, czego potrzebujemy. Mamy staruszka w garści, kapujesz?
Pewnie masz rację.
Przysyła nam broń, chleb, mięso, wszystko. Ty też możesz mieć w tym udział. Musisz tylko dołączyć do ludzi Gomeza.
Dobra, potem pogadamy z Diego o pozostałych obozach.
Trzymaj się.
Idziemy do Torusa. Siemano, stary draniu.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
A, poczekajcie. Wydaje mi się... Mi się naprawdę wydaje, że to jest nadal za głośno. Nie wiem, albo może ja jestem za cicho, no nie wiem, zobaczymy. Dobra. Idziemy gadać.
Pewnie nie będziesz chciał wpuścić mnie do zamku.
Tylko ludzie Gomeza mają prawo wstępu.
Czy za odpowiednią sumkę mógłbyś mnie wpuścić do zamku?
Za odpowiednią sumkę.
Ile?
No cóż, liczenie rudy musi potrwać odpowiednio długo. Dość długo, żeby całkowicie pochłonąć uwagę moją i moich chłopców. Korzystając z naszej nieuwagi, mógłbyś przemknąć się do środka.
Genialne.
Czyli ile konkretnie?
Myślę, że przeliczenie 1000 bryłek zajmie nam wystarczająco dużo czasu.
1000 bryłek?
Cóż, gdybyś dołączył do Gomeza, mógłbyś wejść do zamku za darmo.
Dzięki za pozwolenie.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać, ot co?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A no.
A?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Super.
Porozmawiam z Diego. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Świetne zasady. W ogóle ten pancerz Turusa jest tak zarobisty.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Piękny jest naprawdę.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów.
To bardzo dobrze.
Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić, bo jest pod opieką magów.
Dlaczego? Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
Przerąbane.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy, nic ci nie będzie, ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Gdzie znajdę Mordraga?
Kręci się przy południowej bramie po przeciwnej stronie zamku, tuż za wejściem. Sukinsyn boi się pojawiać bliżej centrum.
Chcesz, żebym go zabił, tak?
Chcę mieć pewność, że już nigdy więcej się tu nie pojawi. Jak to osiągniesz, to już twoja sprawa.
Zajmę się tym.
No dobra, no tutaj Thorus przegadany, idziemy do Diego. Swoją drogą raczej pójdę z Mordragiem po prostu do nowego obozu i tyle. Tak będzie najlepiej moim zdaniem.
Rozmawiałem z Thorusem.
I co ci powiedział?
Nawijaj.
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Sam się w nią wklepałeś.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
A co z pozostałymi obozami?
No to opowiadaj.
Te dwa obozy zamieszkują szaleńcy, którzy próbują się stąd wydostać za wszelką cenę. W zachodniej części kolonii znajduje się nowy obóz. Rezydują tam magowie, którzy myślą, że uda im się wysadzić barierę, jak tylko zbiorą dostatecznie dużo rudy. No i są jeszcze świry z sekty na wschodzie. Ich obóz znajduje się na środku bagna. Oni z kolei czekają, aż ich bóstwo pomoże im się stąd wydostać. Wygląda na to, że jeszcze trochę poczekają. Na twoim miejscu nie traciłbym czasu na zadawanie się z szaleńcami.
Opowiedz mi jeszcze o barierze.
Nie ma za bardzo o czym mówić.
Opowiadaj.
Jest nie do sforsowania.
A co się stanie, jeśli po prostu spróbuję stąd wyjść?
Ostatni, który tego spróbował, dotarł na drugą stronę jako trup. Przez to przeklęte magiczne pole można wejść, ale już nigdy się stąd nie wydostaniesz.
Jeśli jest stąd jakieś wyjście, znajdę je.
Tak ci śpieszno, żeby się stąd wyrwać?
<laughs> Coś w tym jest.
Dopiero co tu trafiłeś.
Dobra.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Thorus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać.
Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Jeśli myślisz,
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
No, wiadomo.
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo.
Najpierw tak jest.
To właśnie droga do areny.
No, najpierw i tak musimy z Kawalordem pogadać, żeby był sens gadać z rączką, więc no, albo z kimś tam w nowym obozie, no ale no, raczej Kawalordem po drodze.
Na czym polega test zaufania?
Będziesz się musiał wybrać do starej kopalni. Tam znajdziesz faceta imieniem Jan. Od niego dostaniesz listę. To bardzo ważny dokument. Zawiera spis wszystkich rzeczy, których potrzebują od nas ludzie z kopalni. Postaramy się, żeby dostarczono je z następnym konwojem.
Żaden problem.
A właśnie, że jest problem. Ta lista nie może wpaść w ręce ludzi z nowego obozu. Jak już powiedziałem, to bardzo ważna lista. Jeśli nie zawalisz, daleko tu zajdziesz.
Skoro ta lista jest taka ważna, skąd pewność, że Jan wyda ją komuś takiemu jak ja?
Bo powiesz mu, że przysłał cię Diego.
Tak zrobię.
<laughs> To takie proste.
Gdzie znajdę starą kopalnię?
Porozmawiaj z Grahamem, to nasz kartograf. Powiedz mu, że ja cię przysyłam i że potrzebujesz mapy. Z niej dowiesz się, gdzie leży kopalnia. Graham mieszka na lewo od północnej bramy.
No dobra, tutaj wiadomo.
Możesz mnie czegoś
Tak.
Dobra. To mamy za darmo, okej.
Wróć, nie.
Trzymaj się.
No dobra, zobaczymy. Zobaczymy. Myślę, co tu robić teraz. Strażnik, strażnik. Dobra, idziemy do Grahama. On tu gdzieś jest. Tej... Jest ta chata?
Hej, ty!
Sorry.
Ha, czyli jednak wiesz, co dla ciebie dobre.
Dobra, zamknij łeb, jest Graham. Pogadamy od razu z Grahamem.
Cześć, jestem tu nowy.
Nazywam się Graham, rysuję mapy. Chyba się jeszcze nie widzieliśmy. Czego potrzebujesz?
Mapy. <laughs>
Przysyła mnie Diego. Mam dostać od ciebie mapę wskazującą drogę do starej kopalni.
Nie ma sprawy, jak dla ciebie, tylko 20 bryłek rudy.
Zaraz, Diego powiedział, że masz mi dać tę mapę. Nie zamierzam za nią płacić.
A co mnie to obchodzi? Wiesz, ile pracy wymaga sporządzenie takiej mapy?
To twój problem.
20 bryłek to moja specjalna cena dla przyjaciół Diego. Zwykle biorę 50.
Daj mi tę mapę, albo sam ją sobie wezmę.
Uspokój się, stary, nie chcę tu żadnych kłopotów. Masz, weź sobie tę mapę i daj mi wreszcie spokój.
No jelo.
To nie mój problem.
Chciałbym...
Jasne, co cię interesuje? Im więcej widać.
Dobra, dobra, mapa kolonii.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
W południowym zachodzie.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Ale to ja mam 3 bryłki rud, dobrze, nie? Jaki to jest napój?
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
No jak mu to posprzedaję, to... Nie, dupa tam. Na razie tam. Na razie nie ma co. Ale że ja łuku nie mam w ogóle. Mi się wydawało, że łuk to tu jakoś się od buta dostaje.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Nie wiem.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Że się nie znam. Nie, w sensie mi się wydawało, że tu się jakoś łuk dostawał. Ty no. Nie, ja nie mam pojęcia, ty. Nie pamiętam, gdzie tu się łuk dostaje w tej grze. Jakiś kopacz, ej, naprawdę, w sensie aż to jest przerażające. Jest świstek, no.
Cześć, jestem tu nowy.
Czego chcesz?
Chciałbym zostać jednym z was. Chcę zostać członkiem obozu.
Szukasz ludzi, którzy cię poprą, co? Jeśli chcesz, żebym zarekomendował cię u Diego, musisz coś dla mnie zrobić.
Co mam dla ciebie zrobić?
Chcę jedną z broni, którą ma na składzie Fisk. To jeden z handlarzy na targowisku.
A no.
Ale on nie chce mi jej sprzedać. To pewien szczególnie pięknie zdobiony miecz. Dam ci 100 bryłek rudy, za które kupisz dla mnie ten miecz. Tylko nie mów mu, że ja cię przysłałem.
To się chyba nigdy nie skończy.
Dobrze, daj mi 100 bryłek, a ja się wszystkim zajmę.
Masz. Tylko nie marudź za długo.
Wiadomo, wiadomo. Zapiszemy sobie gierkę od razu. Idziemy do Fiska. On w ogóle będzie chciał chyba 120 bryłek rudy. Więc... Ten tam leje.
Witaj. Jestem Fisk. Handluję najróżniejszym towarem. Gdybyś kiedyś czegoś potrzebował, zgłoś się do mnie.
Ten z tymi portkami.
Chciałbym kupić miecz, ale nie taki zwykły. Chciałbym coś bogato zdobionego.
Mam tu coś w sam raz dla ciebie. Cień, który miał to odebrać, więcej się tu nie pokaże.
A mogę mu najpierw sprzedać ten.
Kosztuje jedyne 110 bryłek rudy.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Zainteresowany?
To się chyba nigdy nie skończy.
No, mam 100.
Może...
Dobra, towary.
Pokaż mi swoje...
A on ma 200 bryłek, nie?
To się już więcej nie powtórzy.
Czemu nie mam grafiki na te?
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
<laughs> Zawsze to samo.
12. Ty, no nie pokazuje mi, że mam itemy. Lol. Co jest?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Dobra. Pochodnia jest. To jest zużyta, dobra.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. Lepiej się do tego nie mieszać.
Wezmę to 18 bryłek od niego. O, a tak się to dawało.
Pewnie masz rację.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
<clears throat> A tu wytrychy, jakieś zęby kopacza. Nie stać mnie na nic. Totalnie. Mam 18 bryłek. <clears throat> Bardzo. <clears throat> Dobra.
Chciałbym...
Mam tu co kosztuje.
Biorę go.
Dobrze, wezmę go.
Trafiła ci się nie lada okazja.
Wiadomo. Dobra, zbroi u niego na razie nie kupujemy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Idziemy do świstaka, mówimy mu, że musi dać 110. Odda nam te bryłki, całe szczęście.
Fisk żąda teraz 110 bryłek rudy za ten miecz.
I pewnie mam ci teraz dać dodatkowe 10 bryłek.
Myślałem, że zależy ci na tym mieczu.
Masz, tylko się pośpiesz.
Nie ma problemu.
Mam dla ciebie miecz.
To nie było zbyt trudne. Tak czy inaczej wyświadczyłeś mi przysługę. Teraz ja wyświadczę przysługę tobie. Jeśli Diego zapyta o ciebie, opowiem się za tobą. Póki co, trzymaj się.
Dobra. Pozbieramy chyba questy z starego obozu. Tylko kurde. Co się stało? O nie.
A, nowa twarz.
Czego chcesz?
Jezus, spierdalaj.
Chcę ci zaoferować pomoc. Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek.
On chyba może nam zabić Mordraga w sumie, nie?
Marne 10 bryłek rudy. Toż to grosze.
A jeśli nie zapłacę?
Człowieku, nie narażaj się na niepotrzebny stres. Jesteś tu nowy, rozejrzyj się dookoła, zbierz trochę rudy, a jak będziesz miał już dość, zapłać. Tak jest bezpieczniej. Możesz to zrobić teraz albo później. Tylko nie licz na moją pomoc, dopóki nie dostanę rudy. Mam nadzieję, że się rozumiemy.
Do zobaczenia.
Miej oczy
No. Na razie. Dobrze. O, to będzie chyba... To jest to gadanie, nie? Ja był ten typ, co... Sukinsyny, czemu przebiegacie przez moją chatę? Kurwa.
Ty, to jest chyba typ. To jest ten typ.
Co słychać?
Jesteś tu nowy, co? Zapamiętaj sobie, żeby nigdy nie włazić w drogę strażnikom. Jak zażądają od ciebie pieniędzy, zapłać, inaczej ściągniesz sobie na głowę połowę obozu.
Super. Czyli ten to Herek...
Hej, ty!
Kurwa.
Mówisz do mnie?
Ostrzegam cię, tacy jak ty mogą napytać sobie biedy. W końcu większość z tutejszych ludzi to straszne zbiry. Wydaje się im, że mogą tu robić, co im się żywnie podoba, no ale my im na to nie pozwalamy. Gomezowi zależy na spokoju w obozie, a do nas, strażników, należy dbanie o porządek. Oczywiście jest to bardzo wyczerpujące i kosztowne zajęcie. Dlatego właśnie chcę cię prosić o drobne wsparcie finansowe, na znak przyjaźni. Ty pomożesz nam, a my pomożemy tobie. Jeśli będziesz miał kłopoty, możesz na nas liczyć.
To wiadomo.
To znaczy, że mam ci zapłacić za ochronę? Dzięki, ale nie. Sam sobie dam radę.
Jak sobie chcesz, chłopcze, ale wkrótce pożałujesz, że odrzuciłeś tę przyjacielską propozycję.
Ano. Dobra, spierdalaj.
Do zobaczenia.
Trzymaj się.
Ale czyli do Hereka już nie podchodzimy. Bo on nas zaatakuje z odbuta. O.
Ile razy mam wam powtarzać, sukinsyny, żebyście nie przebiegali przez moją chatę?
Co cię ugryzło?
Zostaw mnie w spokoju! Mam was wszystkich serdecznie dość! Wszystko zaczęło się, gdy zbudowałem sobie tę chatę. Wszyscy mówili, nie buduj chaty tak blisko rowu. Ale żaden z tych sukinkotów nie powiedział mi, co się może stać, jeśli ją tu jednak wybuduję. Jak wróciłem z kopalni kilka dni temu, miałem dodatkowe drzwi. Banda wieprzy, nienawidzę ich. Nie wyobrażasz sobie, jak ja ich nienawidzę. Teraz wszyscy przełażą przez moją chatę, jakby nigdy nic. Każdy cholerny dupek.
Bardzo mi przykro. Miłego dnia. Dobra, ty, bo... Dobra, bo ja się tu zagalopowałem. Ja chciałem znaleźć tego gościa od obozu na bagnie. Co jego typ tam siedzi, ziomek jakiś. Do Hereka nie podchodzimy. Świstak nam tutaj dał. Dobra. Fiska ogarnięte. Z Dexterem teraz pogadam. Balparves nas zabiera do obozu na bagnie. Dalej.
Niech śnio jest.
Nie, na razie. Chcę pogadać z Dexterem.
Hej, ty!
O.
Sprzedaję bagienne ziele i różne wywary z obozu na bagnach. Może czegoś potrzebujesz?
Wszystkiego.
Chciałbym dołączyć do obozu. Chcę zostać cieniem.
O, i szukasz pewnie okazji, żeby pokazać, na co cię stać, tak?
Dokładnie.
Dobra, możesz wyświadczyć mi pewną przysługę. Jeśli dobrze się spiszesz, wstawię się za tobą u Diego.
O co chodzi?
W obozie sekty mieszka mężczyzna imieniem Kalom. To wielka szycha, jeden z guru całej tej pomylonej zgrai. Kalom jest alchemikiem. Posiada przepis na niezwykle skuteczny napój uzdrawiający. Chciałbym go od niego odkupić. Wtedy sam mógłbym zacząć produkcję tego napoju. Ale do Kaloma trudno się zbliżyć, zwłaszcza ludziom z zewnątrz.
A czego oczekujesz ode mnie?
Te świry z sekty bez przerwy szukają nowych ludzi. Jesteś tu nowy. Nikt cię nie zna. Udawaj, że chcesz do nich dołączyć. Kalom jest jednym z guru, więc to on sprawdza nowych kandydatów. Jeśli uda ci się z nim spotkać, spróbuj zdobyć dla mnie tę recepturę. Czy za nią zapłacisz, czy nie, to już nie moja sprawa.
Nie ma problemu.
To nie będzie łatwe. Co będę z tego miał?
Prędzej czy później Diego zapyta mnie, co o tobie sądzę. Zgadnij, od czego będzie zależała moja odpowiedź.
Dobrze, zobaczę, co się da zrobić.
Dobra, no. A no już nie będzie. O kurde, ale wystrzeliłem do przodu. Dobra, no pójdziemy do Mordraga, bo ja w pierwszej kolejności bym chciał jednak iść do nowego obozu. O.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrag. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
U złego nie byłem. U złego nie byłem.
To się już nie powtórzy.
Naprawdę jesteś kurierem magów?
Coś takiego.
A jeśli jestem?
Chciałbym porozmawiać z którymś z magów. Muszę dostać się do zamku.
Każdy kurier magów ma przy sobie magiczną pieczęć, dzięki której może wejść do zamku. Gdybyś był jednym z nas, mógłbyś taką zdobyć.
Skończ tę paplaninę.
Masz problem.
Żebym dobrze to pokierował.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Był czas, kiedy wszystko załatwiano inaczej.
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi. Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Ja zacięło trochę. No dobra.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu. Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
No dobra, to do złego
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną.
pójdziemy potem. Dobra. Znaczy i tak zrobimy... Co tu się stało? Dobra.
Musi być jednak ziarno prawdy.
Halo? Ty, no jest okej. Dobra, i tak chciałem skończyć odcinek w tym miejscu. Zrobimy tak, że cały następny odcinek będzie drogą do nowego obozu, ogarniemy tam swoje sprawy. Potem wrócimy tutaj, no bo i tak trzeba tam poogarniać parę rzeczy, zagadać do paru cieni, no, podszkolić się trochę też w walce, skołować pancerz i na pewno na arenie będę chciał wygrać, no chcę jak najwięcej expa zdobyć w pierwszym rozdziale i też nie będę od razu jakby raszował, że tak powiem, tego przejścia, znaczy dojścia do jakiegoś obozu. Chcę zrobić wszystkie questy w miarę możliwości i zdobyć jak najwięcej expa, żeby po prostu, no, nagranie magiem jednak trzeba trochę tego, trzeba trochę się tu poświęcić, no to myślę. No dobra, no to co? To dziękuję wszystkim za oglądanie. Życzę miłego dnia lub wieczoru i zapraszam na następny odcinek z Gothica, który już niebawem.